A nie, wiem. Nie no. FPS dzięki temu przepięknemu śniegowi, który właśnie w tym momencie pada, bardzo szybko zlatują, ale to nieistotne.
No. Strasznie lecą.
To nieistotne, Paksik, ponieważ idziemy właśnie po kolejną rzecz, którą zrobimy, mianowicie odkopanie, co tam było? Aha, shotguna i tej karty, nie? Tak mi się wydaje, że chyba tam dwie, te, tak.
Shotguna? Nie, idziemy po kartę tylko. <clears throat> Shotgun był chyba w innym miejscu. Ale szczerze nie wiem, czy chce mi się iść.
Po shotguna?
No.
O, już słyszę typa.
No ja też coś słyszę.
Jezu, chciałbym jak w tym, nie w Sons of the Forest, tylko w tym, jak to się nazywało... Tarkowie, o. <laughs> W Tarkowie było coś takiego. O, już mi przestało być zimno.
O, mi nie.
Chyba dlatego, że biegam.
Ja też cały czas sprintuję. Kurde bele.
No. No i wracając, o, baton energetyczny to był. No, a A, no, <laughs> co mnie mówisz?
Wiem, podniosłem.
No i chciałem kliknąć właśnie Shift T, żeby sprawdzić, ile mam amunicji, ale boję się.
Nie wiem, nie grałem w tą grę.
Nie no, grałeś pół godziny.
No, godzin. I 20 minut w menu byłem.
No i... Dobra, ale potem grasz w Lola, jakby ziomek. Co ty porównujesz?
No nie gram, bo nie mam konta już.
Ach.
Oj, mi się już nie chce, nie mam parcia już na tę grę też.
O, no i wspaniale, jakby same dobre wieści widzę dzisiaj.
No.
Czekaj, bo my idziemy do tego wykrzyknika całego, dobra, czekaj, czekaj.
Do wykrzyknika czy do zielonej kropki?
Nie no, do wykrzyknika musimy iść, przecież musimy to wykopać.
Aha, dobra.
I to chyba właśnie do tamtego, tam gdzie idziemy, tak, tak. No.
Okej, to ja się pogubiłem troszeczkę, ale już wiem, już wiem.
Nie no, ale we wszystkich tych zielonych punkcikach, których mamy na mapie, które się świecą, każdy wymagał, bo tam w jednym było też, że musimy mieć kartę, w sensie tam, gdzie była ta drukarka 3D.
Bo... Tak, bo mamy dwa ogólnie te.
Tak, no i do obu była potrzebna karta.
Ciekawe, czy ta sama będzie działać w sumie.
No, na pewno pamiętam, że tam, gdzie było jedzenie, była niebieska. O ile to cokolwiek pomoże. Ej, właśnie, ciekawe, widzowie, którzy to oglądacie, bo widziałem, że komentujecie, oglądacie, bardzo na miło swoją drogą.
Ale ślady zostawiasz.
Ej, można to jakoś ulepszać, na przykład tą dzidę? Bo pamiętam, że w zwykłym The Forestie można było zrobić jakąś fajniejszą dzidę. To jest takie, ja mam tylko patyka zastrzonego i tak...
Na całą grę nam to wystarczy.
No, ja już ile? Z 10 godzin w to gramy, no i jakby ja cały czas latam z tą podstawową tą, no mam lepszą już siekierę, no. I chciałbym w sumie fajniejszą dzidę, bo dzida tu jest bardzo OP, no trzyma na daleko tych debili. No i podoba się ona dla mnie bardzo.
No tak, tak.
Więc tak. Aha, właśnie, ktoś pisał w ogóle, jak zrobić znacznik ten GPS, który zresztą tutaj podnosimy.
Mhm.
I bardzo prosto, na patyku się go po prostu stawia i on jakby wydaje sygnał. I wydaje mi się, że wtedy będzie on mógł być po prostu na tej mapie, tak.
Na mapie pewnie będzie zaznaczony. Okej.
Znaczy, my mamy Kelvina, który po prostu wyznacza nam jakby... Wow!
Co się stało?
No przybiegł ten
A, biegnie za tobą.
uwalony gównem. Ciekawe, jakie to jest...
No, na razie nie potrzebujemy tego lokalizatora w sumie.
No na razie w sumie nie, tak, to prawda, bo w sumie wszystko jest oznaczone.
Tak.
Znaczy, nie wiem, co jedyne co mogłoby być bardzo... Wow, ja się przestraszyłem.
O, tu wioska ich.
No właśnie miałem powiedzieć, że... A, bo to jest wioska w ogóle ich, okej, dobra.
O Jezus, tu jest ten ze złotą maską, nie idę do niego. Zamknij ryj.
Biegnie za tobą. I drugi też za tobą biegnie. Z złotą maską, obaj ze złotą maską.
O, pobiegną.
Komitet powitalny, widzę, że coraz więcej mamy tych typków. Nie, fajnie. No przestań. <laughs> Widziałem to. On żyje!
Wstał! Wstał!
Co jest? O! No! O, to fuck.
Dobra, idę, bo cała ten na nas idzie ogólnie, chmara ich.
No widzę właśnie.
<laughs>
Paksiczku, paksiczku, plosiem.
No nie, dwa strzały zmarnowałem.
Ja się boję, no. Ile tego?
Już, już, już.
Lecie to gówno za nami? Tak, biegną wszyscy za nami.
Ciągnę łopatę i ich porobię.
No nie no, ale te ziomki to tutaj są... Ej, to jest jakiś namiot w ogóle.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Tu, gdzie jestem ja? Tu nie byliśmy przy tym namiocie.
Idę. Jak?
Pamiętałbym.
Tu zrzucaliśmy z...
Nie, tu gdzie ja jestem.
To nie tu?
Tu są nieotwierane rzeczy, no.
A.
Amunicja śrutowa tu jest.
Można zapisać gierkę, dobra.
Plandeki. O, i właśnie to zamierzam zrobić. O.
Tu jeszcze coś jest.
Co to?
Amunicja 9 mm. O, no i git.
Gdzie jest amunicja 9 mm?
Tu w namiocie tak tu. Po prawej.
Gdzie? Tu w tym?
Tu, no tak po prawej.
A, to była, no to okej, to chyba podniosłem.
Dobra. Keep. Jezus.
To ja, sorry.
A teraz jest śnieg i weź znajdź, gdzie mamy kopać.
To pokażę nam. Poza tym mamy emeczkę.
Dobra.
A mamy też minimapę. Tu, czekaj. Ja sobie już też wezmę.
Dobra, już widzę, widzę, widzę.
Ciekawe, czy ty musisz tylko to wykopywać, czy ja też?
Nie wiem, kopię.
Widzisz to?
Nie jeszcze. Bo tu jest... Kopię się? O!
O.
Nie, coś. Nie mogę głębiej.
Kop, kop.
Nie mogę. To jest.
Jesus.
Może nie z tej strony krzyża jestem.
Może?
Nie no, raczej.
Nie no, jest tu coś, czekaj. Czekaj, teraz ja to zrobię. Ej, załóż sobie tą latarkę, bo ty, pamiętam, że...
A, bo nie mogłem, no sprawdzę, czy mogę już. No dalej nie mogę, mordo.
O, mam.
O.
Coś, money collected. O, jest. Kość. Dobra, już. Bo... O, mam, mam.
O. O kur...
Shotgun. Jest. Strzelba.
No jednak tutaj, a karty nie ma.
<laughs> Jest karta. Lokalizator GPS.
Gdzie karta?
Ty, a gdzie jest karta? Może to jest w innym miejscu.
Nie ma.
Tamtym innym.
Mam jeszcze jakiś wykrzyknik? Nie mam już wykrzyknik.
Nie no, mamy wykrzyknik.
Mamy jeszcze jeden.
Mamy. Jeszcze jeden wykrzyknik. No to możemy iść do tego wykrzyknika w sumie.
No tu już nic więcej nie ma.
Ja bym chciał, wiesz co zrobić? Zobaczyć, jak bardzo, jaka jest siła rażenia tego strzeladełka pięknego.
No to jak znajdziesz złotego po drodze, to <clears throat> pakuj klucz.
Gdzie on w ogóle leży, ten shotgunik? W którym miejscu? Gdzieś po lewej? A? A nie, wiem. Nie no.
Walnąłeś mu?
Nie, ale to rozrywa. <laughs>
To rozrywa.
No rozrywa tych dziodów całych. W sensie... Bo nie mogę się wysłowić.
O! Misklik. Tak ładnie?
Rozrywa tych gnojów, no tak wiesz, tak...
No dobra, muszę znaleźć jednego. For fun.
Dawaj, idziemy, zobaczymy, co tu się dzieje. Ja to bierę do ręki. Dobra, aha, bo nie mamy tej jednak przejściówki, nie?
Karty nie mamy. Musimy iść dalej tam do tego ostatniego wykrzyknika.
To musimy do tego, no tak, bo to jest jedyne, co nam zostaje tak naprawdę.
No tak, tak.
Mamy... Ale co tam było? No tam nie był przypadkiem ten, którego odcinaliśmy? Nie, to chyba nie.
Myślę, że ten, co go odcinaliśmy, już zniknął z mapy, nie? Już go nie ma jakby, tego wykrzyknika.
Nie no, tego, który zniknął na pewno. O, biegnie za tobą, biegnie za tobą, biegnie za tobą.
O, o, o.
O, siema.
Ja pierdzie. Ej, już normalny.
Dostałeś?
Nie, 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 ale żyje tak normalnie.
Dobra, chodź, idziemy dalej. Dalekutko.
A w ogóle, widziałem w ogóle taką ciekawą ciekawostkę Boxdel na platformie TikTok.
No kawałek jest. O.
Właśnie Sons of the Forest. I tam generalnie jak się już zaprzyjaźnimy z Virginią, możemy jej dać jej pistolet.
Mhm.
I ono w ogóle to jest taki bug podobno na to, że jak ona z tego strzela, to ona ma nieskończoną ilość tej amunicji w ogóle w tym.
O.
To jest bardzo fajne. I jak jej weźmiemy ten pistolet, to jakby i on jest...
Jest full.
Tak, to nie jest w trakcie magazynku, to tak, to jest full. To jest jedna sprawa. A druga sprawa, jeśli oddamy jej pistolet, to nie musimy. I to jest w ogóle od Hogatego z TikToka, <laughs> że jeżeli na przykład oddamy jej pistolet i potem jakby, ale sami go chcielibyśmy mieć, to można, bo po prostu jakby idziesz w to samo miejsce, gdzie go zdobywałeś, tam leży jeszcze raz.
Aha.
Więc w sumie spoczko.
Czyli na tym pontonie.
Tak, więc w sumie można byłoby to zrobić. Czyli nie idziemy jeszcze tutaj na lewo, tylko jeszcze idziemy tam dalej.
No. Przez wodę idziemy centralnie? No, przez wodę.
Tak, to przez wodę, no co ty. Cóż, jest mi tylko mokro i zimno. Dajże spokój.
No i połowę staminy mam przez to.
Wiosna! Wiosna, wiosna!
No mogłaby już przyjść.
Cieplejszy wieje wiatr. Ty, ale patrz tu w ogóle, tu jest kolejne, tu są trzy zielone punkciki się pojawiły, są na mapie w tym momencie, jak tak patrzę się na tą.
A która jest... Nie? A były dwa, nie?
No były dwa, no bo były przy nas i tylko ja widzieliśmy jakby. Więc być może to jest clue.
Ciekawe, czy ta jedna karta będzie działała na wszystkie te drzwi.
Oby, oby, bo jak nie, to trzeba będzie metodą prób.
Bardzo mnie to ciekawi.
Wiem na pewno tam, że było jedzenie, gdzie było jedzenie, była niebieska, to tyle pamiętam.
No, aha, tam przy drukarce.
Nie, tam, gdzie było jedzenie.
Aha, tam gdzie było jedzenie. Dobra, dobra. Mhm, było to.
Coś tu gra?
Jesteś sam. Ja jestem... Masz shotguna, poradzisz sobie.
Nie, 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 nie strzelaj, ja nie chcę się zabijać cię. A, dobra, to jest to balanga wielka jedna. Gdzie jest tak masa tego?
Mhm.
Dobra, zostawię to. Nie ma co zabijać tych koniboli. To ci nie ukrywam, że nóżkę bym tam uszczknął, no.
A ja nawet najedzony jestem, to nie muszę.
Właśnie jakoś tak dziwnie też.
No, czego drzesz ryja?
Strzelę, jak przysięgam, strzelę z tego śrutu. Strzelam.
Strzelaj.
Dobrze, że mamy tego Kelvina w tamtej bazie.
Tak, no dobrze pokazuję, gdzie jest ten. Kurde, to tak blisko domu mieliśmy ten wykrzyknik, a my po szczelbę poszliśmy.
No. <laughs> Ja myślałem, że to jest tam, bo pamiętasz, że przecież kiedyś tam żeśmy się pocałowaliśmy klamkę, nie? Bo było tylko coś takiego, nie?
Mhm, mhm.
A może po prostu wiesz, jakby... No bo... O.
O, co znaczy o?
To ja. Strzeliłem sobie do typeczka.
A nie było u mnie słychać.
Nie, bo chodzi o to, że... Nie, bo tak wiesz co, tak sobie biegnę z tym shotgunem i z tą mapą i tak przebiegł przy mi przed ryjem, no to strzeliłem, no.
Aha, nie ma co kisić tych strzałów.
Tak. No ale ty żeś w ogóle, ty żeś przeczytał tam, że legenda tej mapy mówi o tym, <laughs> że te wykrzykniki mają jakieś useful rzeczy, które trzeba zebrać na pewno. Ty to przeczytałeś.
No, czyli karta
No tak, karta. Dalej, tak, została jedyna rzecz, która nam została.
została nam. Wtedy chodzimy po zielonych punkcikach.
Nice. Tak, potem pójdziemy po zielonych punkcikach, tak jest.
O,
Ło, lagę też miałem, no. Doczytywało się. Ciekawe na przykład, czy polowanie na sarny bronią palną jest git, czy nie git.
już bliziutko.
Pewnie tak, ale...
No pewnie tak, ale skoro można jeść kanibali, to po co jeść sarnę?
Po co jest sarna, tak. Pamiętam, że w ogóle w The Forestie zwykłym był achievka za to, jak zjadłeś kanibala. Że coś w stylu, że o, czyja to rola się stała, ty czy on, czy coś takiego.
Tu chyba nie.
Tak, no tutaj odcinaliśmy tego typeczka, no. Chyba. Nie? Nie.
Nie wiem, nie chyba. Chociaż nie wiem. To piszczy dalej coś. I no.
Gdzie jest? Dobra, gdzie jest na minimapie to?
Tu go odcinaliśmy, no.
I on tam jest? Żyje?
No leży sobie dynda na dole.
Dynda na dole?
Dynda. Znaczy nie dynda, tylko leży. Dobra, idę do niego. Ach. No lokalizator mam, a karty nie mam.
Może my mamy tę kartę?
A jak to sprawdzić?
Where karta?
To jest dobre pytanie. Shotgun. Mamy 4 lokalizatory GPS. Ja mam.
Ta, no to... Ała.
Książka, liście, bla, bla, bla.
No i on zniknął już teraz w ogóle. Nie ma żadnego wykrzyknika na mapie.
No a poczekaj, maintenance card. To jest tu, gdzie my jesteśmy? No co ty robisz? Ej, w ogóle na tej mapie, co mi kiedyś wysłałeś, pokazuje, że maintenance card.
No. No.
Tylko teraz pytanie, czy to jest do podniesienia, czy to jest do użycia.
No, a co na tej mapie?
No jest, że tutaj, na tym zielonym, co miga. No, ale to raczej do użycia będzie karta.
Którym zielonym?
No przed nami tutaj zaraz.
No, sprawdźmy, no.
Na mapie jest zaznaczone maintenance card.
No to sprawdźmy to, może...
Może już podnieśliśmy jakąś i...
Może, no, może. I chodźmy zobaczyć po prostu. Ło! Jebany! Ale to jest strasznie ten wodospad, Matko Bosko. O Boże święty, ile tego tu jest. Czy ty się bawisz?
Tak.
<laughs> Słyszałem tylko puf, puf. Ty, ale w tej nie byliśmy chyba.
Zostają bez głowy. No w tej wioseczce chyba nie byliśmy, ale tu nic nie ma.
Nie no, jest jakieś rzeczy, wiesz. Zawsze warto pozbierać. Może jakąś amunicję tu będą mieć. O, na przykład... O, kurwencja. To... Widzę, że... Da się w ogóle im to porozwalać? Bo by...
Tak.
He. Nie ma! Nie ma! O! O ty gnoj. Ej, Paksik, pomocy. Możesz szczelić mu?
Już tam, ale on ucieka.
Dzięki, że mi wyjebałeś, no. Bardzo miło z twojej strony.
Przepraszam.
Dobra, 16 jest szybciutko, Paksik, musimy się sprężać.
Tak. Tak będziemy wracać po ciemku. <laughs> Jak zawsze.
A, no to tak. As fucking always, ale nie musi tak być. <laughs>
Może być ciężko. Dobra.
Mówi, że tutaj coś było, tak? Ale tutaj chyba na tym zielonym nie byliśmy nigdy.
No na tej mapce od ciebie.
Tak mi się przynajmniej wydaje.
Tak? Ja nie wiem.
Chyba. Chociaż może... Nie wiem. Nie pamiętam. O, jest. Ale... O, no nie pamiętam.
Nie wiem.
Nie pamiętam totalnie, czy byliśmy, czy nie.
Jest to wejście.
Chyba musimy wykopać? Tak, tu trzeba wykopać. Nie, nie byliśmy tu! Patrz! Przeszukajmy sobie tę okolicę.
Tak, bo tu trzeba wykopać.
Tu kopiesz?
No już szukam łopaty weku.
O! Jakaś żywica do drukarek. Ja się idę napić z rzeczki.
Ti, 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 ti. I płynie, płynie, tin, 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 ti. He, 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 he. Tere, te, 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 gaj, zielony gaj.
No, gdzie ja mam to kopać?
Czekaj, Paksik, ja ci już pomogę. Będziemy kopać na dwie łopaty.
Już głębiej się nie mogę wkopać.
To wokoło trzeba jakoś. O, kość.
O, ty coś masz? O nie, kość.
Jak trzymasz lewy przycisk myszy.
A tu jest... A tą kopię cały czas. Tu jest właz, dobra, trzeba go obkopać całego.
Tak, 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 tak. No mały kamień.
No to tu nie byliśmy.
No i tu może być ta karta. A jak znajdziemy kartę? No, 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 no. No, no, no. No, czyli był nam potrzebny tak czy siusiak, był nam potrzebna ta łopateczka. I poszliśmy przez przypadek po...
No tak, tak.
O.
O.
Dobra, otwieram.
<laughs> Twoje oczy. <laughs> I ręce podwójne.
Maintains... Tak, to też jest super, no. Maintains A. <laughs> Nit, nit. <laughs> O Jezus, twoje oczy widziałem.
I te oczy.
Tak. Dobra. Wow.
Nic nie widzę. O, już widzę.
Wow. Czekaj, Paksik, Eleczka.
Nie?
Wow. O, możemy zjeść. Na przykład właśnie teraz to zrobię.
Ja mam fulka.
Czekaj, Paksik, czekaj na mny.
Dobra, ja tą lepszą siekierkę chcę w ogóle sobie wsadzić, ale nie wiem, gdzie ona jest, ty. Gdzie?
Po prawej stronie masz. Tam przy gdzieś łopacie.
A, współczesna siekiera, dobra. To jest ta.
Tak, tak, tak. Ty, bo tu jakiś chłop znowu. Uga buga! Ty, patrz, on ma coś na sobie.
To jest rumba z tym, no, z laleczką.
Laleczkę. Nie, z laleczką jakąś. Coś tam gra?
Ta.
Ja bym chciał baterię.
Chcę coś.
Kurwa.
No znowu nie naładowaliśmy coś, nie?
Też prawda, zapomnieliśmy. Dobra, chodźmy to po prawej najpierw. O. O.
O.
O. O! Co to jest? Celownik laserowy. O kurwencja.
Mam kartę dostępu do konserwacji. I tu kolejna jest ta drukarka 3D.
Karta dostępu do konserwacji. To jest czerwona? Dobrze widzę? Tak, czerwona.
Kurde, nie widziałem.
Tak, ona jest czerwona. No i gdzie to czerwone, przepraszam? Jakby, jak ona wygląda, ta karta dostępu zajeba? A tutaj. Karta dostępu do czego?
Konserwacji.
Ty, bo... Ej, paksik, paksik!
O! Co się stało? Ja jem coś. No to sobie poradzisz sobie.
Okładka albumu Collected.
O, tu można spać i ten.
O, ja bym sobie... O! Możemy się tu przespać? Super, fajnie będzie.
Ale czekaj, ale to na wyjście.
Ale nie teraz jeszcze.
<clears throat> Co tu jest do kraftowania?
Ja sobie tylko jeszcze zapiszę.
Coś innego jest? Nie. O, sanie.
Ej, właśnie, zrobimy sobie te sanie, bo ja widziałem, że w ogóle to można zrobić ten no fall damage dzięki temu.
Ale to 1000 mililitrów, nie mamy tyle.
Książka... Ja mam tyle.
Masz przy sobie?
Mhm. O, tutaj po.
Co się stało? Przebrać się można. Uuu, jaki elegancki.
Jestem elegancki?
No.
A weź ty się przebierz.
Już, tylko muszę przeczytać książkę. Przestań, nie chcę.
Musi, nie, on nie może tak, musisz ten, musisz wziąć
No tak, ale musi obrócić ją lewo, prawo.
cokolwiek.
O, i teraz mogę dopiero.
<laughs> Fajnie. Dobra, czekaj, bo tutaj mieliśmy...
Tu już nic więcej nie ma w tej łazience.
Ja chcę te sanie, o. Dobra, niech się mi zrobią te sanie.
Chodźmy zwiedzać dalej.
Czekaj, czekaj, no jeszcze wydrukuję. Poczekaj na mnie! Ej.
Oj, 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 oj.
Co? A, słyszę. <laughs> Słyszę, co robisz, no. Ty, Pax, ale ja ci tutaj naładowałem w sumie to. Możesz sobie zrobić drugie.
Ale ja jakoś nie czuję fanu mieć te sanie. Po co mi to?
Siatka techniczna? Co to jest? Siatka techniczna. Ja wydrukuję to, zobaczę, co to się dzieje z tego. A sanie są po lewej gdzieś, jak rozumiem. Ta. Wydrukowane sanie. Siatka techniczna, collected.
O, inna siekierka tu jest. Toporek strażacki.
Okay. Coś tu było ciekawego w ogóle?
No toporek strażacki gdzieś tam. O i żywica do drukarki.
No to właśnie, możesz iść.
Co to za dźwięki?
Nie wiem, wydaje mi się, że coś obijanego czegoś. Gdzie jest ta? A tu jest, dobra.
Tu jest toporek.
Toporek strażacki.
No i koniec.
Co tutaj? Ono ma obrażenia bardzo duże. Ma dokładnie prawie to samo, co ten. Co modern ta.
Mhm.
Leciutko może ma większe te. Obronę ma inną. Co ty robisz?
Zabijam te małe gówna.
Ja chcę zobaczyć, co tutaj... Siatka... <coughs>
Gdzie jest ta karta, którą podnieśliśmy?
Z lewej strony.
A jest.
Siatka techniczna. Połącz. A z czym mogę to połączyć? Pancerz techniczny. O kurde. Nie wiem, co to jest totalnie. Cicho! Dobra, chodź, Pakik, to co? Ten?
Poczekaj, bo ja mam wrażenie, że mi się kraftowanie zepsuło tak całkowicie. Co jest takiego prostego do skraftowania?
Bo?
Masz alkohol może? Butelkę alkoholu?
Mama, co? Mogę ci dać?
Weź mi wyrzuć.
Muszę ci dać. Czekaj, muszę znaleźć. O, mam. Dałem ci.
Gdzieś poleciała, ale nie widzę jej.
Nie, masz w ekwipunku już.
Aha, okej. Nie, no działa.
No co, czego nie możesz zrobić?
No bo poczekaj, a jak dam tkaninę, to mi pokazuje, co mogę z niej zrobić? Mogę. Czyli jak dam to, to mi powinno pokazać, co mogę z tym. No bo nie mogę tego, wiesz, założyć mocowania latarki albo celownika <clears throat> do pistoletu.
A.
Nie mogę po prostu. Nie wiem dlaczego. Dobra, nieważne.
O, no to ja już... Patrz.
Ty, a jak tobie dam to mi będziesz mógł połączyć?
No co ty mi dałeś?
No chciałbym ci dać pistolety i ten. Ale chyba nie mogę tego ci dać.
O, nie wiem, czy możesz dać...
Nie, nie mogę. No to gównianie. No dobra. To co, lecimy. A, spać.
Tak, idziemy spać i... Dobra, ja sobie zapiszę. Spanko i do...
No i teraz właśnie. Gdzie?
No i chodźmy do najbliższego niebieskiego, zielonego punktu, tak bym... O, głód czuję. Czekaj, ja sobie zjem tylko te...
Ja też sobie zjem coś.
Dobra, to... Może... O, TMRE, bo tego jest w ciuli trochę. O.
Dziwne, że to ci nie działa w ogóle.
No, wszystko się robi siwe i nie mogę nic połączyć.
Co? Jeszcze raz, jeszcze raz.
Wszystko mi się w EQ robi takie siwe, że nie mogę jakby już nic kliknąć.
Ale to nie, no to poczekaj, no musi, weź prawym przyciskiem, weź jeszcze raz, prawym przyciskiem myszy, daj prawym, tak, dajesz, nie?
No, na pistolet.
Tam daj jeszcze raz do tej walizki, daj do tej walizki i tam masz jakby tę latarkę taką, nie?
No i koło... No. No i nie mogę jej kliknąć. Ani tej, ani latarki, ani...
A nałożyłeś tą szynę?
No, a gdzie ona?
No też tam była, w tej skrzynce była taka szyna, którą zakładałeś na nią, na pistolet.
No, to ja ją zakładałem raczej tą szynę.
A masz po prawej stronie zdemontuj.
Ale...
Na tym, no zdemontuj masz, na, jak dajesz, weźmiesz sobie ten pistolet i masz zdemontuj prawym przyciskiem myszy.
Gdzie? To nie mam.
I ona się tak kręci to koło. Aha.
To ja nie mam. Czy ja bym tej szyny nie miał?
Nie masz tej szyny w ogóle?
No, widocznie nie mam.
No to dlatego, no tak, no musisz mieć tą szynę, przecież ja ją podnosiłem. Ja nie pamiętam już gdzie, ale...
No, ja też nie wiem. Ech.
No dobra, chodź.
No dobra. Pewnie przy pistolecie była ta szyna.
Nie, nie, gdzieś w okolicy, ale nie. Dobra, chodźmy do miejsca, do którego mieliśmy iść.
Ale czemu mi nie działa? O.
O, znowu idziemy razem, super.
<laughs>
<laughs> O, znowu przeniknąłem przez ciebie. Dobra, czyli to jest jedna z tych rzeczy.
Dobra.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.